Witam, ja jestem Interpo, to jest kolejny odcinek Postala i tym razem zaczynamy od razu z kościoła, bo już raz próbowałem nagrywać ten odcinek i jest malutki problem. Nagrania wyszło nieźle ponad godzinę.
Końca waszego życia.
Dlatego pomyślałem, że teraz zrobię to w miarę szybko i dojdę tutaj sam, bo dostanie się tutaj w moim stylu, czyli rozwalając każdego przeciwnika na drodze, zajmuje trochę długo, a ja nie wiem, czy by wam się chciało oglądać godzinny odcinek, coś w ten deseń. Tak więc nagrywam już z kościoła, jesteśmy cment- do cmentarza była po prostu inna droga. Biegam oczywiście z młotem. Jakoś tak mi chyba wygodniej. Że psy mają mission capture A. Znaczy chodzi mi oczywiście o to, że nie mają ragdola. Nie można ich normalnie sobie kopać. Tutaj jest Boży granat. I trochę M cztery. Oczywiście wszystko dla talibów, więc no nie wolno tego brać, ale co nas to obchodzi. Musimy oczywiście dosłownie obsikać ojca i jest tutaj jeden taki dodatkowy Zombie Dead, czyli ojciec zombie. Oczywiście robię to celowo. No już. No się coś aktywować nie chcę, nie wiem czemu. Ej, no no. No nic nie pokażę tego na razie. Chyba zaraz mi się naładuje, ale... Coś tutaj leżało, nie jestem pewien. No nic, był jeszcze raz, a to już ostatni, bo nie chcę marnować, a tam wystarczy tylko chwila. Od razu się aktywuje.
Oto bilecik.
Coś chyba nie działa. Będzie stąd może wyjść zombie z tasakiem, żeby, znaczy nie z tasakiem, a toporkiem, żeby nie było. Nie, mi to jakoś teraz nie wychodzi, na poprzednim nagraniu wyszło mi to całkiem ładnie, więc... Tutaj oczywiście. I tutaj się aktywuje od razu.
Już więcej nie powiesz, że nic ode mnie nie dostałeś na dzień ojca.
Hmm. I teraz by trochę to tłumaczyło, dlaczego nie ma jako tako dzieci na ulicach, ponieważ Dzień Ojca jest w czerwcu, więc jeżeli dobrze pamiętam, jak nie, no to i mogą być w szkołach. Mhm. Animacja pewna.
Nie środa.
No i oczywiście, jeżeli zauważyliście, zmienił nam się trochę H U D. Tak, mam łopatę i was rozwalę. No i tak oto zginęli. Jak widzicie, wyglądamy też trochę inaczej.
Jestem pokrakiem. No świetnie, tego mi do szczęścia brakowało.
I nie mam oczywiście żadnych broni, bo nam zabrali.
Nie, w tym nie mogę
Ale nie jest to większym problemem.
Zobaczmy. Chyba muszę pójść tutaj.
No i to jest przykład nasze przedmioty, będziemy musieli wszystkie odzyskać. Wyglądamy dosyć, no dosyć uradowanych tym uśmiechem. I na razie chyba za broń użyję kotów. Jest to całkiem dobra broń, jeśli chodzi o początki. I może ich w miarę szybko zabić. Może niekoniecznie w taki sposób, jaki bym chciał, ale może. Mhm, no, odzyskaliśmy nożyczki. I zdobyłem przy okazji, dochodząc do kościoła, chrupki dla psów. Oczywiście nic specjalnego, ale można je znaleźć praktycznie w każdym domu, gdzie są psy, więc... O, nasze fast foody, gazeta, nasz pistolet, właśnie, nasze pięćset amunicji. Dobrze, że nam je oddali. Ta lokacja jest deka długa, więc nie wiem, jak będzie trwało nagranie. Hop, no giń. O, odzyskaliśmy młot, to dobrze. Chyba wolę walczyć chwilowo młotem, niżeli łopatą, która jest słabsza moim zdaniem. I chyba taka jest prawda.
Łopata jest o wiele słabsza niż młot, bo młot może od razu na jednym atakiem, a łopata potrzebuje trzech. Hmm. Tutaj też chyba są nasze bronie, jeżeli dobrze pamiętam, na wszystkich takich stolikach powinny być. Tak, nasz pistolet z tłumikiem, radar i apteczka, która nie jest nasza, ale tak nam się przyda. No i chyba pobiegamy z shotgunem na razie. Mhm. I ten moment jest trochę dziwny, trudny, bo można tutaj spaść, może nie tyle, właśnie nie dziwny, a trudny. Bo parę razy zdarzyło mi się tutaj spadać kiedyś, teraz już nie mam z tym większych problemów, ale radzę uważać. Jeżeli ktoś przechodzi akurat teraz tą grę, jak to ogląda i w ogóle. Hmm. Mhm. No gdzie jest mój młot? I zaraz będzie znienawidzony przeze mnie moment. Więc lepiej uważać. A to ślepak. Tam jest. Oczywiście pistolet jest celniejszy niż taki shotgun i w nas nie będą w stanie trafić. Przynajmniej nie tak szybko, jakby chcieli. Granaty, kanister, tutaj jeszcze mamy M cztery, nasz shotgun, o, rewolwer też się przyda. U mnie w ten sposób musimy odzyskać wszystkie nasze bronie, znaczy najlepiej by było. I teraz zapiszę, wybaczcie, będę zapisywał, bo, bo tak. Przy okazji widzicie, jaka jest teraz godzina, szesnasta trzydzieści cztery. No hop, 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 pod tym. O, tym razem się udało za pierwszym razem. Wcześniej zginąłem trzy razy, więc jest dobrze. Hmm. Gin. No i tak myślę, że zaraz będziemy musieli użyć Pfizera, albo użyjemy, nie, użyjemy fast foodów. Albo fast fooda mamy tylko jednego. I trzy pączki, mamy pięćdziesiąt i akurat nam powinno to na razie wystarczyć, jeśli chodzi o poziom życia. No giń ty, że tam.
Czyli shotgun ma większą moc rażenia, więc czasem lepiej właśnie używać go zamiast innych broni. I ja chcę moje widły, których chyba nie odzyskamy tutaj, przynajmniej nie pamiętam, żeby się je dało tutaj odzyskać. Um, nie jestem pewien w ogóle, chyba ja nie, nigdy tutaj nie odzyskałem wszystkich moich broni. Zawsze czegoś mi tam brakło na koniec. No, kolejna faja, oczywiście nie nasza, bo nasze będą zestakowane piętro wyżej. Tak, takie zestakowane trochę minecraftowe wytłumaczenie, ale wiadomo, o co chodzi. Użyjemy jednej teraz. Bo ty może mieć... Bo tutaj jednak będzie ich trochę i nie chcę umrzeć. Zioło, faja zdrowia, paralizator i takie tam. Ogólnie nic specjalnego tam nie ma. Chyba że chce się odzyskać wszystkie bronie wtedy. Gin... O kurde, on odbija nasze strzały. Nieładnie. Nasz shuriken. Kurde, zablokowałem się na chwilę i... Oho. Znowu mało co nie zginąłem. Psi chrupek można niby je jeść, ale on daje tylko jeden punkt życia. Co niezbyt mi pasuje. Dlatego użyjemy fali zdrowia.
To na pewno szkodliwe. Zgaduję, że magazyn znowu się wyczerpał.
Zdejmiemy wszystkich na odległość. Będzie przynajmniej potem spokój. No, jest git. W końcu się snajperka przydała. O, nasza kosa, jak miło. O. Aha, czyli wcześniej ominąłem tutaj tą snajperkę moją z tłumikiem. Co było moim minusem. Hop. Oczywiście jak będziemy biegać z shotgunem, jakoś tak mi naprawdę będzie lepiej. Yy, I mamy bombki, może nie były nasze. Ja nie, ja nie wiem, gdzie są nasze. I szkoda, że nie wiem, bo chciałbym wiedzieć. Tutaj użyjemy sobie rewolwera, żeby w miarę szybko ich załatwić.
Na ich zabicie są dwa sposoby. Równie dobrze można ich zrzucić tutaj na dół. I też zginą. A Jezu, kurde. Coś mam z wiechy w tym momencie. Czy albo ktoś do mnie coś napisał na Hamachi, co ostatnim razem spowodowało. Sam zeskoczył. Takie właśnie zwiechy. Albo po prostu gra coś mnie nie lubi i znowu zaczęła lagować. No dobra, już jest jako tako. Proszę, sam to wybuchnę. Hmm. Hmm. A, dobra, nie udało się. Lipa z deka. Nie no, znowu musimy się leczyć, kurde, trzy faje zdrowia nam pójdą na cały ten kompleks, bo to już końcówka.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
No, kurde, myślałem, że się zaklinowałem. Jednak nie myliłem się aż tak bardzo, chociaż nie jest tak źle. No i przeszliśmy przez te całe miejsce i tak nie wiem, ile nagrywam, kurde. Kolejni przeciwnicy, którzy chcą nas zabić.
Lepiej zachowam ostrożność.
Teraz musimy wrócić przez pół mapy. Głównie po to, aby... No, aby, aby... No właśnie, aby co? Hmm. Aby odebrać pranie, o. Tego słowa mi brakło. Chociaż chyba możemy wrócić torami, co byłoby sprytniejsze. Może niewiele, ale jednak. Tak, od razu przejdziemy tędy. Tak, przejdziemy torami, to jest dobry pomysł. Będzie to o wiele szybsze i nie będę musiał się... Nie będę musiał biegać naokoło. Hmm, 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 hmm. Tamtędy pójdziemy. Spadłem.
Hop, hop, żabki, skok. Ech, tak za dużo reklam ostatnio oglądam, ale to jest szczegół. Tak, jedziemy sobie, ale marzenia. Jeśli się nie mylę, to idąc tędy wyjdziemy. No właśnie, gdzie wyjdziemy? Nie jestem pewien, kurde. Jeżeli wyjdziemy tam, gdzie chcę, to będzie dobrze, możemy mapy użyć. Hop. Aha, idziemy w całkowicie przeciwnym kierunku. Chociaż, wiecie co, ja zrobię teraz cięcie i sam dojdę tam, gdzie powinienem i tam się spotkamy. No i jesteśmy, wyjątkowo zaczynamy na drutach. To jest takie coś zwane champi. Trzeba to wziąć, tylko kurde nie mogę, nie umiem. O. Jak to działa, pokażę wam dopiero w następnym odcinku, ale myślę, że powinniście wiedzieć, że już teraz to wziąłem, żeby potem nie było, że skąd to mam i w ogóle. Tak myślałem, że zrobię to jeszcze zanim zacznę nagrywać, bo jednak dostanie się tam chwilę mi zajęło. Nie chciałem was zanudzać. Otóż ubranie bierzemy dokładnie z tej pralni. Ej, no dasz nam? Czy mam cię zabić? No nic, przykro mi. No mamy ubranie. Czas do domu. Oczywiście razu się przebierzemy. Klawiszem Enter. Który teraz już nie możemy mieć tego stroju pokraka przy sobie. Znaczy tak ogólnie, że za to, że po prostu mamy. Ale to szczegół. Dzień właśnie teraz się powinien zakończyć. Wystarczy dojść do przyczepy, bo to właśnie na mapie z naszym domem jest. Jakby ktoś się jeszcze nie zorientował. Tak jeszcze przed zmianą mapy. I zadanie zostało, znaczy wszystkie zadania już zostały zakończone. We środzie, w środzie, nie wiem, jakkolwiek by tam określać. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli tak, no to komentarze, bo to mnie najbardziej motywuje. Ostatecznie łapki, które no, patrzę na nie i tak, tak dużo mi nie dają. Wolę przeczytać sobie wasze słowa. Tak więc wy posłuchacie jeszcze kolesia, a ja już się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.